Tamela, gdzie idziemy? No to idziemy. Tak naprawdę przyszliśmy dzisiaj do lasu po to, żeby zobaczyć, jak będzie działało mobilne oświetlenie, które kupiłem do kamerki i do telefonu. Gdziekolwiek się teraz nie ruszymy, to wygląda sprawa tak, że leżą gałęzie i jest luz. Jest luz do drutów między drzewami, w związku z czym mamy nadzieję, że nie zerwie nam żadna wichura oś linii zasilającą część naszego Mińska. To którędy pójdziesz? Tak naprawdę przyszliśmy dzisiaj do lasu po to, żeby zobaczyć, jak będzie działało mobilne oświetlenie, które kupiłem do kamerki i do telefonu. To jest cel naszego wypadu podstawowy, więc nie spieszyliśmy się. Jest już zachód słońca i pewnie lada moment przyda się nam oświetlenie i zobaczymy, jak będzie się sprawowało w terenie. Ostatnio jak biegałem, to się tutaj bardzo przestraszyłem, dlatego że tuż przed moim nosem skoczyła sarenka i zatrzymała się pięć metrów dalej. Niestety nie miałem czym jej nagrać i sfotografować. Tamela, gdzie idziemy? No to idziemy.
O, jak ciepło. Um,
Właśnie spinamy się na naszą górkę. Najpierw to była górka podbiegowa, gdzie podbiegaliśmy. Potem jeździliśmy na sankach i dzisiaj się na nią wspinamy z powrotem. Stąd dzieciaki startowały, żeby zjechać na dół na sankach. Dawaj, tata pomoże. Myk. I wyciągaj sobie wodę.
też tam.
Tak, ale to nie musisz wyciągać.
Tak?
No nie.
Muszę lepszy woda. O, już mam wodę.
Trzymaj butelkę, tata odkręca.
Się nagrywa?
Nagrywa. Dziecko spragnione. dziesięć minut spaceru, trzeba się napić, a mama mówiła, że nie będzie potrzebne picie. Tata wie lepiej.
Eee, albo daddy, albo nie.
To którędy?
Hmm.
Dzisiaj Amelka podejmuje decyzję, w którą stronę idziemy. W lewo, w prawo. Jest to spacer z dzieckiem. I tata dzisiaj zadał pytanie, gdzie chce Amelka iść na spacer. Więc dzisiaj trasę wyznacza Amelka. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Dzisiaj jesteśmy uzbrojeni w cztery latarki. Dwie latarki ręczne. Ja mam w apteczce latarkę, a czołówkę, czołówkę dla Amelki i Amelka ma swoją latarkę w swoim plecaku. Także zobaczymy, kiedy nas zastanie zmrok, a mamy potestować oświetlenie do telefonu i do kamerki. Jak sobie poradzi kamerka, jak sobie poradzi telefon i na ile dobre będzie oświetlenie. Dzisiaj w oświetlenie jesteśmy uzbrojeni po zęby. Wychodzimy z lasu?
Eee, nie, nie.
No to skręcamy gdzieś tu w prawo, bo tam już jest uliczka i są domki. To idziemy tu. Wiosna jest już, ale komarów jeszcze nie ma.
Tak. A będzie.
Więc spokojnie, dzisiaj nas nie pogryzą.
Tak.
Nieraz trzeba dziecku pokazać drogę, dokąd prowadzi i zadać pytanie, czy wychodzimy z lasu, bo tamtą drogą prosto wyszlibyśmy do wioski. No i nie wiem, czy byłby sens tuptać wzdłuż lasu, jak można dalej iść przez las.
No co?
No, chcesz prosto? To idziemy prosto.
To mi się
Bushcraft z dziećmi to taka zupełnie inna dziedzina bushcraftu. Trzeba wszystko zaczynać od podstaw. Nie od ogniska, tylko od spacerów. Nie od noclegu, gdzie jest minus siedemnaście, tylko po prostu od spacerku tyle, ile dziecko wytrzyma. Mamy lockdown i znowu minęliśmy przed chwilą parking. Trochę ludzi jest, ale już nie tak dużo, jak było kiedyś. Także parę osób wybiera się na spacery do lasu z dziećmi, no bo coś trzeba przecież robić.
Tak niby wędrując nie ma nic się co nauczyć, ale tak naprawdę trzeba na przykład nauczyć dziecko, że niby nie szurało bucikami, bo się zmęczy. Oliwkę też uczyłem parę lat temu, żeby nie szurała bucikami, bo lżej się idzie, jak się trochę nogi podnosi, nie szura. W temacie wycinek lasu to mamy tu następną wycinkę. To była pierwsza, którą zrobiono. I widzę, że coś nasadzono rząd, rządkami równiutko. Idziemy zielonym szlakiem. Zawsze biegałem po górkach w tamtą stronę, a teraz przejdziemy się wyciętym nowym szlakiem, zobaczymy, co tu jest, jakie są widoki. I to jest szlak wokół tej polany, gdzie wycięto drzewa i nasadzono nowe.
Na środek ja o laks trzeba lasać tata hopa.
Na drugiej stronie, tak, też jest narysowane. O, z drugiej strony drzewa, z każdej strony jest informacja o zielonym szlaku.
O, tam są dualsi.
Amelka chodzi i szuka, wypatruje zielonych kresek, które pokazują nasz zielony szlak, a przed nami jest ich kilka.
Trzy.
Trzy. Tak, Amelka, dobrze, trzy. I znowu wróciliśmy w miejsce, gdzie jest wycinka. Możemy ją obejrzeć z drugiej strony. Młode choineczki mają tak od dziesięciu do czterdziestu centymetrów. Coś wolno się ściemnia i boję się, że dziecko na nogi zabolą i będzie trzeba wracać do domu, zanim będzie można wypróbować mobilne oświetlenie.
Będą myślicie.
Tak, będą mieć liście, bo tutaj posadzono coś nowego, coś innego.
Tak,
Może to są brzuski.
takie małe.
Zobaczymy za jakiś czas. Tutaj kończą się drzewka i zaczynają choineczki. Amelka pokazuje malutką choineczkę.
Tutaj.
O.
Tylko tych. I tych.
I jeszcze kilka ciupeńkich obok niej. Amelka bardzo chce zobaczyć sarenkę. Przeszliśmy właśnie trzy kilometry. Przeszliśmy właśnie trzy kilometry.
Nasza wyprawa dobiega końca. Już się ściemniło. Tak działa oświetlenie na minimalnym zakresie. Sam ocenię w domu dopiero będę widział na komputerze, czy funkcjonuje we właściwy sposób, czy nie. Amelka jest niezadowolona, bo nie zobaczyliśmy sarenki. No cóż, ale sarenkę ja dopiero widziałem w tym roku pierwszy raz, jak mnie przestraszyła nawet. Także sarenki nie chodzą tutaj jak kury na podwórku. Idziemy dalej. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w góry, kliknijcie dzwoneczek i napiszcie w komentarzach, czy taka zabawka do doświetlania jest potrzebna, czy nie. Czy lepiej widać i wieczorem, jak będę coś w nocy robił, czy ma to ręce i nogi, jaki to daje efekt. To jest na maksymalnych możliwościach tej lampki. Jeszcze dodatkowo lampka może balansować pomiędzy białym a żółtym światłem. I taka jest różnica. Zmieniamy teraz na białe. Białe albo żółte. A tak ja wyglądam w żółtym światełku. Proszę bardzo. A może nawet i widać Amelkę. Ten bąbelek tutaj mały. A tak do kompletu to rozładował mi się pilot od kamerki, ale do tej pory mam go już chyba z rok i powiem Wam szczerze, że ładowałem go może trzy cztery razy. Ładowanie starcza naprawdę na bardzo długo tego pilocika. Jest oryginalny pilot, oryginalny Xiaomi, Xiaomi i bardzo fajnie funkcjonuje, naprawdę. Teraz nie widzę obiektywu tak naprawdę, gdzie mam się gapić. Zmieniłem, teraz mam po prawej stronie światło, po lewej kamerkę i widzę przynajmniej kawałek obiektywu, więc mogę Wam się patrzeć prosto w oczy, czyli do kamerki. Ha, i następna sprawa, nie mając pilota, mogę wyłączyć tak. Muszę się Wam pochwalić, że mamy alejkę w lesie, która jest podświetlona. Łączy Gliniak z Mińskiem i trzysta metrów alejki jest oświetlone. Oprowadzili światło i często biegałem tędy, a wracając, ludzie, którzy wracają do domu, mogą sobie iść przez las oświetloną alejką. Jak zgasimy światło, alejka wygląda tak. Nagrywamy bez oświetlenia i nagrywamy z oświetleniem.
Jajka, jajka.
Na taką odległość wystarczy chyba słabsze oświetlenie.
Trzeba się poprawić, tak? Czapkę. To są kobiety. Kochani, miło było z wami dzisiaj odbyć tą podróż. Dziękujemy za wasz czas, wasze towarzystwo w naszej wyprawie i testowaniu oświetlenia w lesie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!
Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze bardzo motywują nas do działania i nagrywania kolejnych filmów, więc zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, a my będziemy na nie odpowiadać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.